To jest serwer pikomc.pl. Dzisiaj sobie na nim zagramy oraz go ocenimy. Jeśli odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki oraz suba. Nie zapomnijcie również wbić na mój serwer Minecraft, czyli playhub.icsv.pl. A ja już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc wchodzę już na serwer i jest tutaj tylko Skygen. Lobby oceniam takie, no nawet lobby fajne, więc takie dam 7 na 10. Na samym starcie odebrałem darmowego VIPa oraz kita. Ej, dobra, mam jakiś megabox. Czekajcie, zobaczę. Nie, nie zobaczę, ale póki co serwer wygląda fajnie. Widzę, tutaj jest event Halloween. Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie są skrzynie? Tutaj są skrzynie. Na początku sobie mini box otworzę. Dobra, otwieram. Słabe tutaj są w sumie rzeczy. Aha, jakiś piasek dostałem trzeciego poziomu. I co będę miał z megaboxa? Magmę. A jest tutaj coś takiego jak rynek, bo może w sumie ja to nawet mogę wystawić jakoś. Czekajcie, dam sobie... Dobra, wiecie co? Wystawię to za jakieś $200. I nie wiem, czy to się opłacało, czy nie. Potem poszłem na strefę PvP, żeby pozabijać trochę graczy oraz zdobyć trochę surowców. Chodzimy sobie kogoś pozabijać i trochę set. Aha, typo jedno odpalę. No, aha. No typy normalnie są na odpale. I co ja mam niby robić? Ej, dobra, mam zabójstwo, więc mega fajnie. Leśny wilk. Co to leśne wilki? Okej, ten ma mało HP. I co? I nie wiem, co ja w sumie, co z tego dostałem, ale dobra. Właściwie straciłem ranking. Mam tyle, ile miałem. Dobra. O kurde, super. Jak widzę, za zabójstwa się dostaje dolary, więc fajnie. I sobie trochę seta zupgrade'uję, bo jest gen boost. Odebrałem jakąś komendę po wpisaniu ukośnik piko i nie wiem, co mi to w sumie dało. Może następnego VIPa. Seta nie mogę otworzyć. Aha, super lagi mam. Ja mam ten pierwszy set i co teraz? Dobra, idę po następnego seta po prostu. Tutaj mam jakieś drewno. No nie, no nie da się. Ale mam komendę ukośnik ulepszy w ogóle. Więc sobie ulepszę. Okej, mam tutaj jakieś pierścienie, ale ja totalnie nie wiem, co to jest. Pewnie to jest coś w stylu jakichś talizmanów, ale teraz... Aha, dobra. Potem przez jakieś paręnaście minut szukałem, jak skompresować bloki. Serio.
Okej, mam tutaj komendę bloki i zamieniłem sobie wszystkie bloki, więc będę mógł dalej sobie teraz ulepszyć. I mam już w sumie fajny secik nawet. No to super, że mnie jakiś typu na hita zabija, nie? No jakiś typo mnie na hita ciągle zabija. Nie wiem, o co chodzi, ale... Dobra, tutaj się nie da w sumie nigdzie pójść, tak naprawdę. Tutaj ciągle jakieś typy cię zabijają. No dajcie mi! No, typie, weź pan idź. O, co ty próbujesz mnie zabić? I ten też mnie próbuje ten nie może bić akurat, ale dobra. Essa, jestem dobry. <laughs> Ale też umiem zginąć. Dobra, dobra, zabiłem go, zabiłem go. Zabiłem. Dobra, tego też zabiłem. Ej, dobra, co jest? Panie, normalnie dominuje tego Skygena. Jezu, jakieś typy mnie na dwa hity zabijają. Czasami nawet na jednego. Pójdę sobie na przykład, nie wiem, teraz tutaj. Jezus! A ty co tutaj robisz? Dobra, muszę go zabić. Dobra, jest! Dobra. Aha, dobra. Ulepszę miecz i ulepszę to. I ulepszę sobie jeszcze to. Dobra. Jakoś mój set już powoli zaczyna wyglądać. No nie, zabił mnie. Kurde. Nie. <laughs> Nie, serio. Serio, pół serca miał jeszcze. Jeśli ten... <laughs> Dobra. Chociaż go zabiłem. No nie, no nie, no nie mogę. Okej, S. Okej. Ej, w ogóle sobie zobaczę slash zadania zaraz, mam nadzieję. A nie, bo to jeszcze jest ten typo. Ale ja mam lagi. S? Ty, ale seria zabójstw. A zgaduję, że ten typo słaby mnie zabije, ta? Kacz. Kurde. Aha. BK. Czekajcie, zadania. Zobaczymy, jakie już mamy zadania. Okej, ale patrzcie, ile już dolarów mamy. Nawet nie wiem skąd tyle dolarów. A w ogóle mamy już 13 zabójstw. Całkiem easy to idzie. Teraz potrzebuję ulepsz. Potrzebuję parę staków tego jeszcze. Dobra. O, to ten typo, którego zabiłem ostatnim razem. Aha. <laughs> Aha. No! Nie, no nie mogę. Kurde. <laughs> Nie. O, ale w sumie go zabiłem. Dobra, ja muszę sobie zbierać jakieś rzeczy, a nie ginąć. Co ja zrobiłem?
Okej, essa z tobą. W rogu. O, dobra, please. O, dobra, ale fajnie. Dobra, jest. O, tutaj jest ten niepotworek. Dobra, idź. Mnie. Stąd. Idź. Dobra, jest. Ej, please, please. Aha, nie mogę go walnąć chyba po prostu. Dobra, jest. Jezus, jakiś duszek jest. A to jest ten duszek, z którego dropią te rzeczy. I mam właśnie... On jest chyba fajny. Podobno, bo mogę sobie duszę wpłacić normalnie. To wpłacę. Płaci dwie. Okej. A ile jest? Nie wiem. 15% jest. <laughs> Dobra, ulepszę sobie jeszcze to. Dobra, teraz sobie sprawdzimy serwer pod kątem anty-cheata. Więc widzimy się, jak już zainstaluję cheaty. Okej, ja już jestem i jest kolejny właściciel i mi wyskoczyło powiadomienie, że Chaos SMP będzie wkrótce. Dosłownie wbiłem jakieś chyba jestem minutę po tym i już nowe powiadomienie, więc no, więc... Jestem oczywiście już na cheatach i co się dzieje? O, dobra. Czekajcie. Muszę go zabić. Dobra, zobaczę teraz, jak <laughs> ten anty-cheat działa. I samo... Super, znaczy właściwie to cheaty mnie same zrzuciły. Super, a teraz to tam spadłem. Ty, dobra, czekaj, chcę go zabić. Dobra, jest. Dawaj mnie go. Aha, nie. Super. Kurde. Dobra. Dosłownie ja prawie, że nic nie widzę na tym ekranie przez te cheaty, ale trudno. Dobra, jest, let's go! Dobra, mogę go bić normalnie. Ej, dobra. Go też mogę bić. Ej, okej, dobra. Ty, co jest? Ile mam salda już? Dobra. Akurat, no, mam w sumie właściwie nawet jedne z lepszych cheatów, ale no jednak działają cheaty, więc nie wiem, jak ocenić ten anty-cheat. Zadania. I odbiorę sobie jeszcze 100 dolarów. Idę sobie na następną wyspę. Dobra, mam. Okej. Dobra, ej, dobra, to w sumie jest ten niepotworek. Dobra. Dobra, S. Ej, tak szczerze fajnie działają te cheaty. Aha. Serio? Od niepotworka umarłem. No nie! Dobra.
Dobra, S. Na pół... Znaczy, chyba na jednym sercu go zabiłem. Czekajcie, ulepszę sobie seta. Ulepszę sobie tuk. Aha, i... O, i tak. Ej, co jest? Ja, jakby... Okej, mam już fajnego megaseta. I chyba wielkim końcem się zbliżamy do końca tego odcinka. Ale postaram się jeszcze pozabijać trochę tych osób. Chodź tu. Dobra. Dobra. Zabijam tutaj jakichś ludzi. Dobra. Ty, dobra. Zabijam go normalnie. I ostatnie zabójstwo. Dobra, let's go. Mam 50 zabójstw aż. Dobra, i to chyba jest tyle z tego odcinka. Jak widzicie, bana totalnie dostałem, więc no. A grałem na cheatach, więc elu.